When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj kontynuujemy sagę pod tytułem FTX to debile. Mam dla Was przygotowane informacje, o które chyba najmocniej dopraszaliście się w komentarzach pod ostatnim materiałem, mówiące o powiązaniu Sama Bankmana, Caroline Ellison z tak naprawdę SEC-iem, ze Stanami Zjednoczonymi, z osobami, które no, są tam decyzyjne, ogólnie mówiąc. Ja ten temat oczywiście znałem, zgłębiłem go dzisiaj jeszcze mocniej i chcę Wam przedstawić właśnie te połączenia w dzisiejszym materiale, ponieważ gdybym chciał to dorzucić do ostatniego filmu, to trwałby on zapewne z godzinę, więc nie chciałem Was już zanudzać tak długim materiałem, aczkolwiek wydaje mi się, że ta długość nie przeszkodziła Wam w tym, żeby zostawić rekordową ilość komentarzy pod filmem, żeby zostawić rekordową ilość łapek w górę, no i <laughs> za niedługo zapewne też rekordową ilość wyświetleń na tym kanale, także serdecznie wszystkim dziękuję, którzy pisali pozytywne komentarze, pisali mi wiadomości prywatne mówiące o tym, że ten film to była rewelacja na moim kanale. Cieszę się, że tak to postrzegacie. Mam nadzieję, że dzisiejszy film również Wam się spodoba. I zostańcie do końca, bo na sam koniec przedstawię Wam informację, która rozwali Was na łopatki, pokazującą nieudolność osoby, która zhakowała środki z giełdy FTX. Zostańcie do końca, a teraz przechodzimy do meritum. Jeżeli ktoś tego filmu jeszcze nie oglądał, to na moim kanale on się znajduje pod tytułem To on zniszczył cały rynek kryptowalut. Mamy tutaj oczywiście Sama Bankmana za kratami na miniaturce. Przepraszam za to echo, no ale jestem w takim dużym pomieszczeniu, że to echo niestety, ale występuje i nic z tym nie zrobię. Cóż, musicie jakoś z tym żyć. Zerknijmy jeszcze sobie szybko na rynek kryptowalut. Bitcoin 16 800, 1258 za Ethereum. Odbił Kronos po tym całym fudzie, który miał miejsce w dniu wczorajszym. Chris Marszałek, czyli CEO giełdy Crypto.com, miał AME, odpowiedział na różne różniste pytania, natomiast ten temat zgłębił Maciej Tomczyk u siebie na kanale w dniu wczorajszym, więc ja nie będę tego tematu w ogóle poruszał dzisiaj. Oprócz tego odbił Quant, no i Trust Wallet prawie 100% w ciągu ostatnich 2 dni, po tym jak CZ oczywiście puszuje go bardzo mocno na swoim Twitterze. Dalej, Bitcoin, tak jak już powiedziałem, 16 750 dolarów, świeczki jednotygodniowe to są, no i zobaczcie, jak RSI jest na dole, naprawdę jest Bitcoin niesamowicie tutaj wysprzedany, więc czy jest to okazja inwestycyjna, patrząc na przestrzeń ostatnich kilku lat? Zapewne tak. Czy będzie niżej? Tego nikt nie wie. Ok, jak możemy przeczytać na stronie investing.com, Tom Emmer, jest to kongresmen, jest to prawnik, Napisał on na swoim Twitterze, że według niego za całym FTX-em, za tym, co się w tym momencie wydarzyło, stoi nikt inny jak Gary Gensler, czyli oczywiście szef SEC-u. Domniemywa on, że sam Bankman był tylko i wyłącznie zwykłym słupem podstawionym przez był kukiełką, która była sterowana odgórnie przez osoby, które tak naprawdę wydają różne decyzje w Stanach Zjednoczonych dotyczące właśnie zmian w prawie, zmian w tym, czy kryptowaluty i jak kryptowaluty mają być uregulowane. I według niego FTX miał się stać monopolistą. Według tego, jak prawo miało się zmieniać w Stanach Zjednoczonych, jak miało być puszowane różne poprawki przez Gary'ego Genslera, FTX miał się stać monopolistą, a sam Bankman miał być tutaj kukiełką, która w tym wszystkim zarządzała. Są naprawdę bardzo mocne słowa. To pokazuje, jak wysoko ten rak zwany FTX-em był zagnieżdżony w rządzie Stanów Zjednoczonych. Później Wam również powiem, kim tak naprawdę była Caroline Ellison, czyli osoba odpowiedzialna za fundusz Alameda Research, CEO tego funduszu, ale do tego tematu jeszcze przejdziemy w dalszej części tego materiału. Więc Tom Emmer twierdzi, że sam Bankman to tylko kukiełka, a za wszystkim stał nikt inny jak Gary Gensler, który chciał z FTX-a zrobić jedyną giełdę możliwe, że w Stanach Zjednoczonych, która będzie miała pełne prawo do tego, żeby tam oczywiście działać. Natomiast zobaczmy, skąd sam Bankman się wziął, bo ważne jest, kim tak naprawdę jest Barbara Fried. A Barbara Fried jest to mama pana Sama Bankmana oczywiście. Jest to prawnik z Uniwersytetu na Stanfordzie, jak większość z tych osób, o których dzisiaj będę tutaj mówił. Zajmuje się ona oczywiście prawem, jak i ekonomią, a w 2018 roku była ona współtwórczynią takiej organizacji, która się nazywa Mind the Gap. Ich celem, jak możemy tutaj przeczytać w oficjalnym dokumencie, było, jakby to ładnie nazwać, reżyserowanie polityczne osób, które stoją na wysokich szczeblach w Białym Domu. Czyli donatując pieniądze, czy to partii republikańskiej, czy demokratycznej, głównie teraz mówimy o partii demokratycznej, chcieli wpływać na to, kto na wysokich stołkach zasiada w Stanach Zjednoczonych. Po czym oczywiście, mając tych ludzi u siebie w kieszeni, jak to się ładnie mówi, chcieli sobie stworzyć takiego FTX-a, stworzyli go, no i dzięki temu FTX-owi chcieli zarabiać grube miliardy dolarów. Tylko jak się okazuje, ten słup zwany samym Bankmanem, no niestety chyba był za głupi na to wszystko i pieniądze mu troszkę zaślepiły oczy, no i niestety całą tą piramidkę ich wywalił. Przechodząc dalej.
Taki artykuł jest na stronie vox.com z 2020 roku, mówiący o tym, że jakaś sekretna grupa prowadzona przez ludzi z Uniwersytetu na Stanfordzie donatowała potężne ilości z Silicon Valley, z tej oczywiście Doliny Krzemowej w Stanach Zjednoczonych, demokratom donatowani oni bardzo duże pieniądze, mówi się tutaj o 20 milionach dolarów. Już w 2020 roku, przypominam, FTX powstał w roku 2019. I na stronie opensecrets.org mamy tutaj taki dokument pokazujący właśnie, kto już w 2018 roku wpłacał pieniądze na rzecz Partii Demokratów w Stanach Zjednoczonych. No i widzimy 9 listopada 2018 rok. Widzimy tutaj 8 sierpnia 2018 rok, 25 tysięcy od Barbary Fried. 25 tysięcy Barbara Fried. Tutaj kolejna osoba, Barbara Fried, znowu 25 tysięcy. No, jak widać, te wpłaty cały czas płynęły w stronę Partii Demokratów, ale to nie jest wszystko, bo możemy tutaj w 2022 roku, 24 października, czyli stosunkowo niedawno, przeczytać o mega donatorach, o największych donatorach Partii Demokratów w Stanach Zjednoczonych, którzy są również połączeni z Partią Republikanów, więc tam damy tym i damy tym i zobaczymy, kto tak naprawdę te wybory wygra. No ale przejdźmy sobie przez tą listę. Mamy tutaj oczywiście George'a Sorosa, później Elizabeth i Richard Unilchen, Kenneth Griffin, to nas jakoś mało interesuje. Dalej, jak sobie zerkniemy, mamy Jeffrey Yass, no i jak tutaj już zjechałem troszkę niżej, Sam Bankman Fried. Top donation 27 milionów dolarów. Tutaj 6 milionów dolarów, tutaj 2 miliony dolarów, łącznie jakieś 40 milionów dolarów. Nie muszę mówić na barkach czyich on dorobił się tych pieniędzy i skąd tak naprawdę miał pieniądze, żeby donatować Partię Demokratów w Stanach Zjednoczonych. Tego już Wam nie będę mówić. Myślę, że możecie się oczywiście po tym wszystkim domyśleć. Także zobaczcie, 40 milionów prawie dolarów z konta tego człowieka poszło na wsparcie polityków. Poszło na tak naprawdę lobbowanie tego, kto tam na tych stołkach zasiada i jak i na jakich warunkach giełda FTX może sobie działać. No i zobaczcie, po tym wszystkim, po tej eksplozji, jak to nazwało Yahoo Finance, demokraci stracili drugiego największego donatora. No i oczywiście płacz w szeregach demokratów w tym momencie został wywołany, no bo niestety, ale kasa im odpłynie i pan sam nie będzie ich donatował już tak dużymi sumami. Wspomniałem Wam ostatnio też, że samolot Sama, jego prywatny jet, leci do Buenos Aires. Na 99% przez Bahamy trafił on do Dubaju.
I w tym momencie siedzi w Dubaju, ukrywa się gdzieś tam, jest pod supervision, jest pod tak naprawdę radarem organów ścigania. Co się dzieje z Caroline Ellison? Prawdopodobnie była w Hongkongu, czy trafiła już do Dubaju, czy do tego Dubaju już doleciała, tego nie wiadomo. No ale widzimy, że ukrywają się oni oczywiście w Emiratach Arabskich. Konkretnie to mowa o Dubaju. W ogóle taka ciekawostka. Sam Bankman był jakieś parę tygodni temu w Dubaju i czego on tam szukał? <laughs> No szukał dofinansowania swojej dziury budżetowej w giełdzie FTX o wielkości 8 miliardów dolarów, natomiast szejkowie chyba się połapali, że coś tam nie pasuje i nie dostał on od nich tych pieniędzy. Na całe szczęście oczywiście dla panów w białych fartuchach. Dalej. Jeżeli ktoś z Was chciałby kupić tą willę, o której mówiłem w ostatnim materiale, no to ona jest wystawiona na sprzedaż. Jedyne 39,5 miliona dolarów, także zachęcam do kupienia. Zobaczcie sobie, jak fajnie ten biedny Sam Bankman w podkoszulku jeżdżący Toyotą Corollą sobie żył. Myślę, że nikt z nas nie powstydziłby się posiadania takiej willi. <laughs> Dla wielu ten pokój, który tutaj widzimy na tym ekranie, jest większy niż jakaś kawalerka, w której mieszka. No ale jeżeli komuś by tam kasa spadła z nieba, no to oczywiście 40 milionów dolarów i już ta willa jest wasza. Kevin O'Leary, może tego pana znacie, on z tego co pamiętam występował też w Shark Tank, tym programie takim, gdzie przychodzili ludzie z jakimiś fajnymi pomysłami, z jakimiś startupami, no i próbowali od ludzi z kasą, z kontaktami dostać jakieś pieniądze, w zamian oczywiście oddając im część swojej firmy. Jest to jedna z osób, która występowała w tamtym programie. Jest to osoba, która bardzo ciepło wypowiadała się o FTX-ie, chyba była też jednym z pierwszych inwestorów FTX-a. I rozmawiała ona jeszcze kilka dni temu z samym Bankmanem i Kevin O'Leary powiedział do Sama, ile pieniędzy potrzebujesz. Ten mu mówi 8 miliardów dolarów. On powiedział, spoko, mam ludzi, którzy posiadają takie pieniądze. Natomiast kiedy usłyszał, że Gary Gensler jest to zamieszany i kiedy dowiedział się, że no chyba FTX się z tego wszystkiego nie wykaraska, no to oczywiście z tej pomocy się wycofał. Więc no ludzie naprawdę z wysokich szczebli tej gospodarki Stanów Zjednoczonych byli zaangażowani w giełdę FTX. I co ciekawe, sam Bankman udzielił teraz wywiadu New York Times, gdzie powiedział, że pewnie wielu z Was myśli, że ja w tym momencie nie potrafię spać, że mam problemy ze snem, że nie wiem, co mam teraz ze sobą robić, ale tak wcale nie jest. Po pierwsze, to się bardzo dobrze wysypiam. Po drugie, gram sobie w gry komputerowe. Mogliście ostatnio widzieć na Twitterze screeny pokazujące, że sam Bankman ze swojego oficjalnego konta w grze League of Legends przegrał w ciągu ostatnich kilku dni kilka czy kilkanaście godzin. Siedział przed komputerem, tak jak ja teraz, i zamiast robić coś, żeby wykaraskać się z całej tej sytuacji, ten chłop grał sobie w gry.
Powiedział, że te tweety, które możecie zobaczyć u niego na Twitterze, ja je dziś tutaj wrzucę jako screen, mówiąc o tym what i tak po literce później pisał happened czy happening, zobaczymy jeszcze, bo chyba nie dokończył tego słowa. On to wrzuca dlatego, że mu się nudzi. Powiedział, że w sumie nie ma co robić i sobie takie wpisy wrzuca. <laughs> Rozumiecie to? Gościu, który sprzeniewierzył niedawno kilkanaście miliardów dolarów, pieniądze inwestorów, stracił tak dużo kasy, on się teraz czuje całkowicie bezkarny i myślał, że będzie gorzej. It could be worse. Więc powiedzcie mi teraz tak naprawdę, jakie plecy musi mieć ten człowiek, skoro całkowicie ma w to wywalone, mówiąc to tak oczywiście kulturalnie. Ma to gdzieś, że sprzeniewierzył taką gotówkę, śpi dobrze, gra sobie w gry, siedzi gdzieś sobie teraz w hotelu w Dubaju, czy tam w pewnie jakimś apartamencie, który ma kupiony. No i mówi, że w sumie to nie jest źle, w sumie to się czuje ok. Musi mieć naprawdę potężne plecy, skoro cała ta sytuacja jakoś go nie przytłoczyła. Wydaje mi się, że Do Kwon po upadku Luny czuł się bardziej zaniepokojony tą całą sytuacją, próbował chociaż na chwilę jakoś się z niej wykaraskać, przepraszać i tak dalej. Bankman przepraszał tylko na początku, kiedy jeszcze nie doszło do takiej pełnej eksplozji, a teraz w tym wywiadzie nie usłyszeliśmy od niego żadnych słów przepraszam, sorry, nie wyszło mi, trochę poszalałem za bardzo, jednak dźwignia to nie dla mnie, nic, żadnych przeprosin od tego człowieka nie usłyszeliśmy. Siedzi, gra w gry, odpoczywa, high life po prostu. Więc tak wygląda obecnie życie pana Sama Bankmana. Natomiast drugą osobą, która była zamieszana w to wszystko, jest CEO Alameda Research, Caroline Ellison. Oczywiście również skończyła studia na Stanfordzie. Ktoś by mógł powiedzieć, co robi tam dziewczyna mająca 28 lat na stanowisku prezesa tak dużego funduszu inwestycyjnego, który zarządzał kilkunastoma miliardami dolarów. Ano, jak się okazuje, jej tata, czyli Glenn Ellison, on oczywiście z jakiego uniwersytetu pochodzi? No też ze Stanfordu, jest tam blisko tego uniwersytetu. Jak się okazuje, jest to profesor ekonomii na MIT. <laughs> I jest to człowiek, który był szefem Gary'ego Genslera na MIT. Tada! Mamy odpowiedź, skąd tak naprawdę ta czwórka ludzi jest ze sobą powiązana. Gościu, który był na MIT, jego szef, jego córka. Ci byli razem, nie byli razem, nie wiadomo, zakochani, nie zakochani. Oczywiście ci połączeni przez mamusię pana Sama Bankmana. Stąd te kółko wzajemnej adoracji się znało, stąd tak naprawdę cały ten wałek FTX został ukuty. No i wiele osób domaga się w tym momencie i ja sądzę, że do tego powinno dojść, aby SEC zajął się tą sprawą. Natomiast Zanim oczywiście do tego dojdzie, to Gary Gensler albo powinien zostać odwołany ze swojego stanowiska, powinny mu zostać wytoczone jakieś sprawy w tym całym temacie i sprawdzić, skąd on tam się w tej całej sprawie wziął, jakie ma powiązania z FTX-em, z Alamedą, z Samem Bankmanem, z Caroline Ellison. No i powinien zostać wybrany albo nowy szef SEC-u, albo Gary Gensler powinien być tymczasowo odwołany ze swojego stanowiska i jakaś tutaj całkowicie niezależne grono powinno tak naprawdę tą sprawę zbadać, bo widać, że rak, tak jak już powiedziałem, siedzi dość głęboko w tych strukturach. Co ciekawe, Alameda Research, mając FTX-a w garści, tak, no bo są to osoby ze sobą spokrewnione, niejednokrotnie prowadziła coś, co się nazywa front running FTX token listing. To znaczy oni wiedzieli doskonale, jakie tokeny będą zaraz listowane na FTX-ie, a z racji tego, że dany token, który miał mniejszą kapitalizację, miał być listowany na FTX-ie, oni wcześniej obkupowali się te tokeny, następnie token wchodził na FTX-a, po wejściu na FTX-a rósł kilkadziesiąt, kilkaset procent, no i w tym momencie Alameda sobie te tokeny sprzedawała. Jest to tak zwany insider job, który jest nielegalny. Jest to zagrywka nielegalna, nie powinno tak się robić i jest to karalne. Czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Japonii i praktycznie na całym świecie, takie zagrywki są karalne i do czegoś takiego nie powinno dochodzić. Więc jest to kolejny zarzut, który można postawić właśnie Caroline Ellison oraz Samowi Bankmanowi. SBF tak naprawdę, jak tutaj podsumowała to Leila Heilpern, był taką osobą, która została wprowadzona do świata kryptowalut po to, aby stworzyć monopol jednej giełdy, czyli giełdę FTX, i był on takim ramieniem kryptograficznym właśnie SEC-u i rządzących. Miało doprowadzić do tego, że FTX zostanie monopolistą. Całe szczęście przerwał to w odpowiednim momencie CZ. Oczywiście są teraz rozmowy między CZ-em a Departamentem Sprawiedliwości w Stanach Zjednoczonych. W sumie czemu o tym nie powiedział wcześniej? Dlaczego dopiero teraz? No domysłów jest oczywiście całkiem sporo. Ja uważam, że ważne, że zrobił to chociaż teraz, niż gdyby faktycznie do tego monopolu regulacyjnego miało dojść, gdyby FTX rozrósł się jeszcze bardziej i gdyby stracił pieniądze jeszcze większej grupy ludzi. Ciekawym takim faktem, który niektórzy zauważyli, jest to, że CZ powiedział o tym teraz, kiedy rynek krypto i tak dostał w mordę już tyle razy w ciągu ostatnich kilku miesięcy, kiedy rynek krypto jest na tak niskich poziomach i zainteresowanie kryptowalutami jest teraz tak niskie, że nawet taka informacja o upadku FTX-a nie zaszkodzi mu już jakoś bardzo.
Przy szczycie, gdyby rozwalił to wszystko, no to oczywiście pęknięcie bańki byłoby gwarantowane, podobnie jak w przypadku Luny, a jednak ta cała sytuacja z Luną została wyciągnięta, mieliśmy nowe ATH na Bitcoinie i później to po prostu cyklicznie przyszła bessa, zeszła się ona w międzyczasie z spadkami na giełdzie amerykańskiej i jakoś to sobie spadało spokojnie, że tak powiem, zgodnie z cyklami na rynku Bitcoina. Teraz myślę, że jest to argument trafny, że faktycznie mógł do tego doprowadzić w tym momencie właśnie, gdy to zainteresowanie kryptowalutami jest mniejsze, gdy będzie dało się tą sprawę może trochę wyciszyć i wraz z przyjściem kolejnej hossy jakby ten zły aktor został już po prostu wycięty. Sporo się mówi też o tym, że Ukraina, rząd Ukrainy korzystał z giełdy FTX do przesyłania środków. Wiecie o tym, że na początku wojny bardzo dużo pieniędzy zostało zbieranych w kryptowalutach i przesyłane na front, że tak powiem, ukraiński. No i zostały te informacje jak najbardziej potwierdzone, natomiast FTX miał być tylko dla Ukrainy taką bramką fiatowską. Oni tam nie trzymali żadnych pieniędzy, te pieniądze zostały tylko podobno przesyłane przez tą giełdę, czyli kryptowaluty zostały zamienione na jakieś fiaty, no i te fiaty były przesyłane rządowi Ukrainy, żeby ci mogli za to kupić oczywiście, nie wiem, broń, czołgi, jakieś rakiety i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tego tematu jakoś szerzej poruszać, nie mam dużo informacji w tej tematyce, natomiast na pewno jest to gdzieś do wzięcia pod uwagę. CoinDesk przygotował też jeszcze tutaj takie zestawienie firm, które zdążyły wyciągnąć pieniądze z FTX-a i chociażby tutaj jedną z organizacji, która wyciągnęła najwięcej przed całym tym krachem, była firma Nexo, ponad 400 milionów dolarów, no i całe mnóstwo ETH milionerów, jak zostali oni tutaj oznaczeni, i również firma Jump Trading. Co ciekawe, BlockFi wznowił, widziałem wypłaty dla wielu osób i można środki z tej platformy wypłacać. Takie przynajmniej informacje widziałem parę godzin temu na Twitterze. Jeżeli faktycznie mieliście tam jakieś środki, potwierdźcie w komentarzach, czy tak jest. I teraz na koniec wisienka na torcie. Mówiłem Wam 2 dni temu, że na FTX-ie doszło do haku na 400 milionów dolarów. Prawdopodobnie była to robota kogoś z wewnątrz, czy to był jakiś były pracownik, czy to był SBF, czy ktoś inny. Nie wiadomo, znaczy my tego jeszcze nie wiemy. Giełda Kraken już wie, kto to był. 400 milionów dolarów miało zostać wysłanych z tej giełdy. Duża część miała być oczywiście przesłana w USDT, w Tetherze po sieci Tron. Jak doskonale wiecie, myślę, że uczycie się tego korzystając z kryptowalut przez 15 minut, że żeby wysłać jakieś tokeny dalej, na przykład z MetaMaska, kiedy chcecie wysłać Ethereum dalej, to musicie mieć trochę Ethereum na opłaty transakcyjne. Jak chcecie wysłać Tethera po sieci Tron dalej ze swojego walleta, no to musicie mieć TRX-y na opłatę transakcyjną.
I ten idiota albo był tak zestresowany, robił to w takim pośpiechu, albo o tym nie wiedział, natomiast próbował wielokrotnie wysłać wszystkie tetery po sieci Tron, nie posiadając TRX-ów na opłatę transakcyjną. Więc co ten geniusz zrobił? Zalogował się na swoje prywatne konto na Krakenie, gdzie miał KYC zrobione i przesłał sobie na to konto 500 tokenów TRX po to, żeby móc pokryć wypłatę tetherów na inny wallet. <laughs> Do tego doszła grupa taka badająca sieć, Hacken ona się nazywa, no i Kraken tutaj potwierdził, że znamy dane tej osoby, która te środki przesłała po to, żeby tethery z FTX-a wyciągnąć. To po prostu podsumowuje dla mnie to wszystko, co się wydarzyło w ciągu ostatnich dni. No kompletne, kompletne nieudacznictwo tych osób, które próbowały bawić się dużymi pieniędzmi, nie były zaznajomione z dużymi pieniędzmi chyba zbytnio. No i kiedy widziały, że wszystko się wali, że piramida zaczyna pękać, że tak naprawdę wiecie, FBI, come on, open door, z każdej strony już wpadają do nich, no to zaczęli popełniać potężne błędy. Jak widać, Samowi się na razie z tego wszystkiego nic nie dzieje. Jest kryty według mnie przez bardzo wysoko postawione osoby w Stanach Zjednoczonych. Czy głowa Gary'ego Genslera za to wszystko spadnie? Nie wiem. Patrząc przynajmniej po naszej wewnętrznej polityce krajowej, wydaje mi się, że dochodziło do większych afer i nikomu się praktycznie nic nie działo. Jak to działa w Stanach Zjednoczonych na 2 lata przed wyborami? Czas tak naprawdę pokaże. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie, że wysłuchaliście do końca ten materiał. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie jakiś fajny, ciekawy komentarz i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!